Dzień dobry kochani, witam Was w szesnastym vlogu. Dzisiaj zaczynamy od naszej herbatki. Pijemy zieloną herbatę z imbirem i cytrynką. Tak więc zaraz tu nam się woda, że tak powiem, z ekspresu zaparzy. A ja rozpoczynam robienie śniadania. Dzisiaj na śniadanie będą amerykańskie pancake'i. Tak więc zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. E, muszę dodać pięćdziesiąt gramów masła. Później to masło roztopić, dodać trzysta gramów mleka, e, dwa jajka, cukier, zamienimy na erytrol, e, mąkę weźmiemy chyba e, ciemną, do tego łyżka proszku, szczypta soli i wszystko znowu mielimy i smażymy. Tak więc zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Na razie biorę się za zrobienie tego ciasta i później jak wyjdzie mi ciasto, to pokażę Wam, jak to wyszło i oczywiście jak wyszły usmażone. Komu tutaj tak smakuje? Mmm, pyszne pancake'i. Tak, mniam, mniam. Mmm. Ale Laurka zadowolona, chyba są smaczne. Tak? Smakują Laurce? Wszystkie liżesz? Zaznaczasz, że twoje. <laughs> No mniam, mniam, jedz ładnie, no jedz, mama ci już nie przeszkadza. Tak wyglądają te nasze pancake'i. Ja polałam sobie syropem troszeczkę, tak więc polecam Wam, naprawdę smaczne i naprawdę bardzo, bardzo syte. Laurka, jak robi autko? Brum? Brum, brum. Tak, i gdzie ty masz to autko? Masz tam w książeczce? Laurka zafascynowana autkiem, no nie? Pieska tam masz? Gdzie jest hał hał? Tam jest hał hał. Super. I autko jest brum brum. U nas dzisiaj trochę nudnawy dzień, dlatego też za chwilę się skończy nasz kurczak w sosie paprykowo-śmietanowym z ryżem. E, powiem Wam, że dzisiaj nie mieliśmy pomysłu za bardzo na obiad, dlatego też posłużyliśmy się naszą maszynką. No i zobaczymy, co z tego będzie. Słuchajcie, mój mąż robi teraz zaczyn do pierników, tylko to są pierniki, które mój mąż robił kiedyś w cukierni. E, tak więc zobaczymy, czy coś z tego nam wyjdzie, bo, e, że tak powiem, e, ten przepis jest no już trochę stary chyba, kochanie, no nie?
Nie wiem, czy widzicie dokładnie. Zaraz wam powiem, co tam do środka on sobie, że tak powiem, nałożył. E, wygląda to tak, ładna brązowa masa. I to musi chyba czekać przez dwadzieścia cztery godziny, tak?
Zagotować, ostudzić i lecimy dalej. Trzeba to jeszcze wymieszać dzisiaj. Dopiero będzie leżakować.
Aha, czyli że y, tą wódkę i piwo będziesz od razu dodawał?
Tak.
Aha. E, to ja wam, że tak powiem... Dobra, chciałam wam powiedzieć, co do tego mój mąż dodał. Na początku był e, smalec, masło, e, do tego był e, miód. Teraz mój mąż dodał cukier, do tego jeszcze jest gałka muszkatułowa. E, nie?
Nie. Goździki.
Goździki, przepraszam, nie gałka muszkatułowa, się <laughs> pomyliłam. E, do tego jest jeszcze przyprawa do piernika. Coś jeszcze dodawałeś? I kawa. I kawa jeszcze do tego była rozpuszczalna. Poza tym coś jeszcze nic więcej nie dodawałeś. No i jeszcze wiadomo, będzie mąka, będzie alkohol. E, tak więc zobaczymy, co tutaj z tego wyjdzie. Na pewno jak będziemy robić już ciacho, to też Wam pokażę, ale to już chyba będzie w następnym vlogu, bo to musi leżakować przez noc. Słuchajcie, chciałam Wam pokazać ten zaczyn, co zrobił mój mąż. Dodał do tego piwo i wódkę oraz y, pół kilo mąki. I teraz to przez noc ma sobie przeleżakować, a jutro rano dodaje się do tego jajka i oczywiście jeszcze więcej mąki. Tak więc zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że będzie dobre, bo na razie próbowałam, to było nawet całkiem, całkiem, chociaż ja nie lubię alkoholu. Ale mam nadzieję, że kolejne pierniczki wjadą do mnie na kanał. Tak więc zobaczymy jutro, co z tego wyjdzie. <laughs> Nie wiem jak u Was, ale u mnie są właśnie takie przyprawy do e, pierniczków i powiem Wam szczerze, że e, mega mnie to zachęca, żeby go to, e, zrobić te pierniczki, bo fajnie to wygląda. A tutaj przyszła dama, która się, o, mówi do mnie: mama, rozbieraj mnie, bo tata nalał wody, no nie? Ja bym się chciała umyć. No już, chodź, rozbierzemy się. Słuchajcie, dzisiaj w szesnastym vlogu chciałam wam pokazać, jaką już pokaźną pulę mam kosmetyków. Jak widzicie tutaj panienka się bardzo cieszy, że będzie mogła sobie zaraz pogrzebać. No, powiem Wam, że w tym roku naprawdę no, sporo się tych kosmetyków nazbierało. Myślę, że... Ym, Myślę, no ja się, ja się mega cieszę z tego, że udało mi się aż taką porcję kosmetyków zebrać. Tutaj Laurka już do, dorwała Beauty Blender, który był wczoraj. Tak więc proszę, no baw się na razie tym. A ja otworzę razem z Wami i dorzucę tutaj do mojej kolekcji e, okienko numer szesnaście. Zaczynamy od naszego e, Maybelline.
Już wysypuję kosmetyk. Zaraz Wam powiem, co dzisiaj jest. I dzisiaj mamy coś takiego. I czyżby to była kolejna maskara? Tak, to jest maskara, moi drodzy. Kolejna maskara. Powiem szczerze, że nie znam tej maskary, tak więc nie mogę Wam powiedzieć, jak, jak ona się układa na oczach, znaczy na naszych rzęsach. I czy ona jest wodoodporna, też nie wiem, ale dowiem się i powiem Wam w kolejnym vlogu. Tak więc mamy kolejną maskarę. I zobaczmy, co dzisiaj jest w Revolution. O, Laurka sobie sama sprawdzi, co tutaj jest, no nie? I dzisiaj w Revolution mamy kolejną piękną pomadkę do ust. E, powiem Wam, że w tym roku jestem zadowolona z kolorów pomadek, bo to są moje kolory. Ja lubię takie przebrudzone y, róże, tak więc naprawdę mi się, mi się podoba. No i tutaj Laurka mi podpowiada, żebym się ten... Yy, <laughs> żebym się pomalowała. Ona mi dała teraz do ręki akurat rozświetlacz, ale widzę, że ją bardzo nakręcają takie rzeczy, że może sobie pogrzebać. Tak więc, kochani, ja się dzisiaj z Wami żegnam, życzę Wam udanego wieczoru. Dziękuję za oglądanie, zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, żebyście byli ze mną na bieżąco i udanego wieczoru. Cześć!